Jednoznacznie. W mojej ocenie i każdego, kto choćby odrobinę analizuje i zna się na wyborach, Ewa Żmuda-Trzebiatowska jest najpoważniejszą kandydatką ze Świnoujścia, która ubiegać się będzie o mandat poselski. Jeżeli mieszkańcy Świnoujścia, jeżeli mieszkańcom zależy na tym, żeby mieć swojego reprezentanta w parlamencie, żeby mieć kogoś, kto będzie zabiegał o sprawy dotyczące Świnoujścia, to tak naprawdę w całości powinni oddać swoje głosy na Ewę Żmudę-Trzebiatowską. W tej sprawie nie mam najmniejszej wątpliwości. Jeżeli trzeba będzie uzasadnić, dlaczego tak jednoznacznie o tym mówię, to oczywiście jestem gotowy to zrobić. I każda, znaczy o tym świadczą i sondaże, i możliwości zdobywania poparcia przez poszczególne ugrupowania, a myślę, że też Ewa Żmuda-Trzebiatowska jest na tyle znaną i rozpoznawalną osobą w Świnoujściu, że te głosy tutaj absolutnie otrzyma. Chciałbym również parę zdań powiedzieć o samej zbliżającej się kampanii wyborczej, kampanii, która w naszym wykonaniu będzie nakierowana przede wszystkim na pozytywne budowanie obrazu tego, co się udało przez ostatnie 4 lata w Polsce zrealizować, takiego poważnego rozmachu inwestycyjnego. To hasło, które Platforma stosuje, Polska w budowie, jest prawdziwe. Każdy, kto odwiedza jakiekolwiek miasto w Polsce, przyjeżdża przez jakąkolwiek dłuższy odcinek trasy, widzi, że budowane są różnego rodzaju inwestycje, realizowane są inwestycje, łączne nakłady sięgają dziesiątków miliardów złotych. My w ten sposób chcemy dać odpór takiemu obrazowi, który chce przedstawiać opozycja, że w Polsce nic się nie dzieje. Tymczasem tak naprawdę w każdym miejscu realizowane są duże przedsięwzięcia. Od tych
Witam Państwa serdecznie. Jak to już Pan Przewodniczący mnie przedstawił, jestem kandydatką do Sejmu w okręgu 41 z miejsca 10. Proszę Państwa, chciałam tak troszeczkę o sobie powiedzieć i o tym, co zamierzam i co jest dla nas ważne. Całe moje życie jest ściśle związane z Pomorzem Zachodnim. 25 lat w Szczecinie, od 30 lat mieszkam na wyspie Wolin w Świnoujściu.
Przyjechałam tutaj w 1981 roku za mężem na kilka miesięcy, który mąż został tu skierowany w delegację. Zostaliśmy do dziś, tu wychowaliśmy dwie córki, które również żyją na wyspie Wolin i mamy również czwórkę wnuków. Rodzina, to właśnie rodzina jest dla mnie takim źródłem siły i marzeń o lepszej przyszłości dla następnych pokoleń. Od 10 lat pracuję w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Wolinie jako nauczyciel języka niemieckiego. Obecnie pełnię również zaszczytną funkcję radnej miasta Świnoujścia. Jestem również doktorantką Wydziału Nauk Ekonomicznych i Zarządzania Uniwersytetu Szczecińskiego. Proszę Państwa, sądzę, że powinniśmy spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego od dwóch kadencji nie mamy swojego przedstawiciela w Sejmie. Jesteśmy trzecim pod względem wielkości, pod względem ilości mieszkańców miastem. Mamy 34 tysiące wyborców. Jeżeli chodzi o, jeszcze jeżeli włączymy w to gminy ościenne, o wyspiarzy, o ludzi, którzy mogą o sobie powiedzieć, my wyspiarze, jest nas ponad 50 tysięcy. I od dwóch kadencji nie mamy swojego posła. Nie znaczy to przecież, że nie mamy potrzeb. I chyba jest nam potrzebny ktoś, chyba. Jestem przekonana, że jest nam potrzebny ktoś, kto będzie nas w tym parlamencie reprezentował i pilnował tego, żeby nasze problemy były systematycznie rozwiązywane. I stanie się tak tylko w przypadku, gdy pójdziemy do urn wyborczych i zagłosujemy lokalnie na swojego kandydata. Chciałabym z Państwa wyboru podjąć się tego odpowiedzialnego zadania reprezentowania naszego miasta i gmin ościennych w parlamencie. Nasi mieszkańcy z pewnością zasługują na to, żeby mieć własnego posła. Analizy wyborcze wskazują, że uzyskanie mandatu posła przez kandydata spoza Szczecina jest najbardziej prawdopodobne z list Platformy Obywatelskiej.
Dzięki Państwa poparciu może ten mandat przypaść reprezentantce Świnoujścia. Wszystko wskazuje również na to, że wyborcy w naszym kraju chcą, żeby Platforma w dalszym ciągu rządziła, wzięła odpowiedzialność za rządzenie krajem. No i na pewno więcej można zdziałać, jeżeli się reprezentuje w Sejmie partię rządzącą. Jako aktywna radna Świnoujścia wiem, jak wiele ważnych dla naszego miasta spraw wykracza poza możliwości samorządu. Chociażby kwestia połączeń promowych czy skutecznego lobbingu na rzecz tunelu pod Świną, a także dalszego rozwoju gospodarczego. Zarówno Świnoujście, jak i gminy ościenne potrzebują pomocy. I żeby tą pomoc otrzymać, żeby mieć swojego reprezentanta, trzeba zagłosować na swojego kandydata. Jeżeli z woli wyborców dostąpię tego zaszczytu i zostanę posłanką, chciałabym zajmować się zagadnieniami przede wszystkim leżącymi w kompetencji Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży. Bliskie mi są również sprawy związane z polityką społeczną państwa. Podejmę również wszelkie możliwe działania gwarantujące zrównoważony rozwój całego regionu, gdzie istotnym elementem jest właściwe wykorzystanie środków unijnych przeznaczonych na rozwój infrastruktury oraz na usuwanie barier krępujących przedsiębiorczość. Jako córka szypra z holowników, który wiele lat przepracował w porcie, wiem również, jak ważną dla naszego regionu sprawą jest rozwój portu i w tej kwestii będę również aktywna i proszę, żebyście Państwo zaufali mi, zagłosowali na mnie, oddali na mnie głos w wyborach parlamentarnych, a gwarantuję, że nie zawiodę Państwa zaufania. Dziękuję.